Zobaczcie, to jest taki od razu znak na dzielnicy, takiego czegoś jeszcze nie widziałem, że posumy, czyli te takie wiewiórki jakby, przechodzą przez jezdnię. Ale jaja, idziemy ich poszukać. Siemanko, dzień dobry moi drodzy, kolejny dzień w Sydney w Australii. Dzisiaj faktycznie pokażę wam troszkę okolicy. Okolica, w której zatrzymałem w Sydney, słuchajcie, jest mega, mega spokojna. Nazywa się Lilyfield. Tutaj prawie nic się nie dzieje, są same domki. Jest na maksa mega spokojnie. Jeżeli chodzi o budownictwo, to patrzcie, są takie same małe domki w tej części miasta, w tej dzielnicy. Tak troszkę po angielsku zalatuję. Zobaczcie, to jest taki od razu znak na dzielnicy, takiego czegoś jeszcze nie widziałem, że posumy, czyli te takie wiewiórki jakby, przechodzą przez jezdnię. Ale jaja, idziemy ich poszukać. Powiem wam tak, dzielnica jest mega fajna, mega spokojna. Jest cicho, jest bardzo dużo parków. Powiem wam, że na początek to jest mega fajnie odpocząć od tego, wiecie, zgiełku wielkich miast. Naprawdę fajnie, tak troszkę wiejsko jest, ale na maksa fajnie. No i słuchajcie, pierwszą misją na dzisiaj jest kupienie e, karty do telefonu oraz jej karty, wiecie, na przejazdy komunikacji miejskiej, więc idziemy sobie do sklepu osiedlowego. Słuchajcie, chodzę tak od pięciu minut po tym parku. Nie ma tych wariatów posumów. Miałem nadzieję, że spotkam. Gdzieś tu ponagrywamy coś, ale go nie ma. No nic, trudno, idziemy do sklepu.
Muszę wam w ogóle powiedzieć, że życie w Australii nie należy do najtańszych. Najtańszy nocleg gdzieś tam w centrum takiej dzielnicy backpackerskiej w hostelu kosztuje około dwadzieścia pięć dolarów e, za noc. Na jedzenie musicie też przeznaczyć sobie około no piętnastu dziennie to na pewno, gdzieś tam wiecie, no chyba że chcecie jeść zupki chińskie, no ale to też się, wiecie, no ile można jeść zupki chińskie, tak? I tak jeszcze na przykład ta karta, po którą teraz idę, to to doładowanie za dwadzieścia, za dwadzieścia dolarów na komunikację miejską powinno starczyć mi na około, nie wiem, dwa dni, trzy dni. A karta do telefonu Vodafone kosztuje około od dwudziestu dolarów w górę, żeby tam był jakiś pakiet z internetem, ale internet też tutaj dupy nie urywa, jeżeli chodzi o prędkość i, i o ilość gigabajtów, jaką tu możecie ogarnąć sobie. A jeżeli chodzi tutaj o wynajmowanie jakiegoś pokoju na przykład, to wynajęcie pokoju kosztuje około tysiąc dwieście dolarów na miesiąc, a jeżeli chcecie z kimś dzielić, to około siedemset miesięcznie na jedną osobę będzie, wiecie, pokój dzielony tak jak, tak jak w na przykład w akademiku macie pokój z, z dwoma osobami, to około siedemset dolarów. Słuchajcie, więc tak, kupiłem kartę Vodafona, była najtańsza, wyczytałem w necie, że ma najlepszą e, opinię. Karta Vodafona kosztuje dwa dolary, ale musicie wiedzieć, że doładowania tutaj są, jakby nie kupujecie tego w sklepie, tylko doładowanie taką, takie o do tego, w sensie tu macie tylko kartę, yy, wkładacie do telefonu i rejestrujecie ją normalnie przez yy, stronę internetową. Trzeba podać yy, numer paszportu, trzeba podać adres, w którym zamieszkujecie, dużo takich różnych rzeczy trzeba podać. Yy, oprócz tego doładowanie jest takie na około, nie na około, na tydzień czasu kosztuje dziesięć, do tego pakietu dziesięć dolarów kosztuje cztery gigabajty internet, internetu, ale jest tylko na, Tydzień czasu i po tygodniu trzeba znowu e, odnowić, więc najtaniej nie jest. Na miesiąc trzeba liczyć jakieś czterdzieści, jak kupujecie jakieś tam combo, to trzydzieści dolarów na miesiąc trzeba sobie liczyć na kartę, a powiem wam, że przyda się, bo tutaj bez e, nawigacji ciężko się poruszać, bo miasto jest bardzo duże. No i oczywiście jeszcze muszę poruszyć kwestię karty tej Opal, którą się tutaj e, używa do komunikacji e, miejskiej. W większości autobusów, e, słuchajcie, w większości autobusów, tramwajów, e, pociągów nie zapłacicie e, gotówką, więc tylko i wyłącznie taka karta, ją za każdym razem przybliżacie i jak wysiadacie, też musicie odbić. W każdym większym mieście, chyba już jest u nas w Polsce też, ale nie wiem, wiem, że w Szczecinie to się jakoś tam nie przyjęło, więc też ciężko mi stwierdzić, jak jest w innych miastach. I przejazdy takie kosztują e, od około tam dolara chyba osiemdziesiąt, e, nawet nie wiem dokładnie, bo są bardzo różno liczone. Czasami mi za jeden przejazd liczyło na przykład teraz, jak jechałem, e, jeden dolar w jedną stronę, a w drugą policzyło mi cztery osiemdziesiąt, więc nie wiem, dlaczego tak się działo. No i ciekawostka, po chyba ośmiu przejazdach e, na jakby to oni mają takie naliczanie, że jeżeli się przejedzie chyba dwa razy, to liczy się jako jeden, czyli po szesnastu chyba przejazdach w ciągu tygodnia, licząc od poniedziałku, jeżeli przejedziemy, to chyba jest pięćdziesiąt procent, ale nie jestem pewny. Trzeba dużo jeździć. A najlepsza taryfa jest w niedzielę, kasuje tylko dwa pięćdziesiąt, można jeździć do bólu całą niedzielę pociągami w całym Sydney i w całej okolicy. A teraz idziemy do parku. Zobaczcie, moi drodzy, wszędzie w parkach można się napić wody, ale to żadna nowość, ale można nawet nalać wodę dla psa. Zobaczcie. Zajebiste.
Złota godzina, moi drodzy. Ładne słoneczko. Słuchajcie, ogólnie co mnie tutaj mega pozytywnie zaskoczyło po tych pierwszych dniach w Sydney, bo można powiedzieć, że dopiero tutaj przyjechałem. W Sydney jest bardzo dużo parków, pokażę wam na mapie, parki są wszędzie, mega dużo ludzi po pracy chodzi do parków, yy, wychodzą sobie z psami, mega fajny klimacik, naprawdę. Yy, w parku są papugi, mnóstwo ptaków, są też śmieciarze, które wam pokazywałem na poprzednim filmiku. Jak nie, to tutaj możecie sobie zobaczyć poprzedni filmik, tu chyba będzie, albo tutaj. A i co jeszcze taka ciekawostka, słuchajcie, tutaj na wiosnę, no bo teraz można powiedzieć, że jest wiosna, w, w Sydney są takie ptaki, postaram się wam tu pokazać, jak nie znajdę, to wam wstawię oczywiście zdjęcie, takie biało-czarne trochę wyglądają jak sroki i one, jeżeli mają jajka, składają, to normalnie atakują ludzi i to nie jest tak, że wiecie, gdzieś tam koło was przylatuje ptak, tylko normalnie atakuje was normalnie dziobem po głowie, nawet do krwi, więc trzeba uważać, będąc w Australii w czasie, kiedy te ptaki mają właśnie okres tych jajek. Dobra, słuchajcie, ja już zawijam powoli sobie na chatę. Powiem wam tak, po pierwszych dniach odczucia w Sydney mega fajnie, e, mega ładna pogoda, jest cieplutko, jest całkiem inny klimat. Ogólnie będąc tutaj postaram się wam pokazać jak najwięcej. Postaram się wam pokazać miasto, postaram się wam pokazać naturę, postaram się wam pokazać, kurczę, góry, wodę, wszystko także. No co, oglądajcie oczywiście, będzie bardzo dużo odcinków z Sydney, z okolic, w ogóle z całej Australii. Także moi drodzy, piszcie, wiadomo, co wam się podoba, co wam się nie podoba w tych odcinkach. Musicie, wiecie, tutaj wszystko komentować. Ja się z wami żegnam. Słuchajcie, wy subskrybujcie klasycznie, napiszcie głupi komentarz. Widzimy się w kolejnym odcinku w Sydney. Nara!